Witam Was serdecznie w następnym odcinku Liera Academy Bez Tajemnic. Dzisiaj chciałabym poruszyć temat puderków, brwi pudrowych. Co zrobić, żeby wychodził nam ładny, delikatny, lekki puder.
Let's go!
Na pewno, jak zdążyłyście już zauważyć, na rynku w tej chwili jest bardzo wiele autorskich metod pudrowania brwi. Tak naprawdę wszystko składa się do, można powiedzieć, trzech podstawowych ruchów, jakie musimy wykonać i te ruchy dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować. Za co kochamy nasze pudrowe brewki? Za to, że wyglądają mega naturalnie, to jest lekka praca, lekka pigmentacja, efekt jest bardzo naturalny. Często klientki wracając do mnie na następny zabieg mówią: ojej, no nikt nie zauważył, że jest zrobione, ale coś się zmieniło, a do końca nie wiedzą co. I o to właśnie chodzi w tej metodzie pudrowej, żeby te brewki były bardzo, bardzo naturalne. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić kilka moich takich spostrzeżeń, co trzeba zrobić w trakcie zabiegu, żeby ten efekt naprawdę był bardzo lekki i naturalny. Przede wszystkim musi to być czysta praca. Musicie mieć czyste pole zabiegowe. Ja w trakcie pracy bardzo często przemywam sobie brew, żeby widzieć, w którym momencie jestem, jak ta skóra przyjmuje, bo wiadomo, każda skóra przyjmuje troszeczkę inaczej, więc my musimy tą pracę w pełni kontrolować. Ta praca musi być dokładna, miejsce przy miejscu, nie możemy też się spieszyć, że zaczynamy, po prostu przelecimy gdzieś jedno miejsce i lecimy cały czas do przodu. Nie, nie możemy się spieszyć, pracujemy, mimo że te ruchy wykonujemy dość szybko, to pracujemy powoli. Ważne jest, żeby nie skakać po tej brwi, że trochę tu, trochę tu, trochę tu, tylko po prostu jedziemy po kolei, nakładamy warstwa na warstwę, bo jak zaczniemy skakać po brwi, to zaczniemy sobie robić plamy. Następną rzeczą, na którą musicie zwrócić uwagę, to jest kąt trzymania igły na skórze. To zawsze musi być 90 stopni. W tym momencie będziemy dokładnie w tym miejscu, w którym chcemy być. Też w trakcie pracy pamiętajcie, aby mocno napinać skórę, żeby tylko tą igiełką, czubeczkiem igły zadrapywać ten naskórek. Ruchy, które wykonujemy przy pudrowaniu, muszą być dłuższe. Nie może to być taki bardzo krótki ruch, ścisły, jeden przy drugim, bo w tym momencie też narobicie sobie plam na brwi. Zawsze musicie zwrócić też uwagę na łuki brwiowe u naszej klientki. Tutaj mamy zaraz kość pod skórą i tutaj jest niebezpieczeństwo, że możecie przepigmentować to miejsce. Więc jak dochodzimy do łuku brwiowego, to zawsze pracujcie sobie delikatniej i cały czas kontrolujcie. Tak jak mówiłam, tą pracę zmywać, czysta praca, kontrolowana praca U klientek, które mają dużo włosów na brwiach, a chcemy im ładnie podpudrować, żeby zaznaczyć ten kształt, w trakcie pracy należy te włosy zawsze odsuwać sobie pod włos, żeby odsłonić dobrze skórę, żeby widzieć dobrze miejsce, które będziemy pigmentować, bo często jest tak, że nam ten pigment tam na tych włoskach się rozleje, zachlapie i później się okazuje, zresztą ja też tak miałam nieraz, że odsuwam włosy na korekcie, a tam jest jakaś jasna plama, niedopigmentowane miejsce, więc też trzeba na to mocno zwrócić uwagę. Jeżeli pigmentujecie z kubeczka czy z pierścionka, też ten pigment trzeba dość często nabierać, żeby nie było sytuacji, że drapiecie tą skórę, drapiecie, ona nam zaczyna krwawić i tak naprawdę nic nam tam nie zostaje, tylko rozdrapujemy, robimy sobie ranę i tak naprawdę z tej pigmentacji będą nici. Więc pamiętajmy o tym, żeby ten pigment jednak co chwilę z tego kubeczka czy pierścionka nabierać. I jeszcze jedno takie moje spostrzeżenie. Jak Wam szarpie igła w trakcie pracy, to ją po prostu skróćcie. Jeżeli pracujecie przy konturze, możecie ją troszeczkę wyciągnąć. Także tutaj też sobie trzeba kontrolować długość igły, którą pracujemy. Dziewczyny, teraz wezmę skórkę i pokażę Wam, jak ja wykonuję te ruchy pudrowania brwi na skórce. Pamiętajcie, aby często na tej skórce sobie ćwiczyć. Ja tylko jak mam wolną chwilę, to biorę skórkę, biorę rączkę i zaczynam sobie ćwiczyć, żeby ta ręka cały czas pamiętała ten ruch. Nie macie pod ręką skórki, nie macie maszynki, weźcie ołówek i cały czas sobie to pudrowanie ćwiczcie.
Teraz pokazuję Wam ruch wahadłowy, czyli ruch do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Leciutko pracujemy, nie używamy siły i wracam sobie. I tak naprawdę dopiero po którymś przejeździe zaczyna nam się pojawiać cień. Tu może troszkę delikatniej to widać, bo używam takich skórek samopigmentujących się. Jest to o tyle wygodne, że nie trzeba cały czas w tym pigmencie się tutaj brudzić. A widać każde drapnięcie na tej skórce. Zobaczcie, dopiero po którymś przejeździe zaczyna ten cień wychodzić tak naprawdę. W puderku chodzi o to, żeby delikatnie warstwa na warstwę tą skórę zapigmentować. Teraz mamy ruch od siebie, wymiatamy od siebie. Ten ruch jest lżejszy, bo tak naprawdę o połowę razy mniej przejedziemy po skórze.
To jest bardzo fajny ruch też do wykończenia, do takiego pudrowania, do pigmentowania nasady brwi, gdzie nie chcemy takiej mocnej pigmentacji. Zobaczcie, że ja pracuję tylko tymi trzema paluszkami, żeby ten ruch był lekki. Nie można pracować całą dłonią, ciężko trzymać mocno rączki, bo będzie Wam bardzo niewygodnie, nadgarstek Wam wysiądzie. A do tego jeszcze pigmentacja będzie bardzo mocna, bardzo ciężka, wręcz taka tatuażowa. I trzeci ruch to jest taki ruch wymiatania na siebie. Zobaczcie, to jest dość szybki ruch, ale dokładny. Ja też często zauważam na szkoleniach, że jedziecie raz, dwa, trzy i już lecicie dalej i dalej i dalej. I tak naprawdę później nic nie zostaje. To musi być bardzo dokładny ruch. Kąt 90 stopni i dokładny, lekki ruch. Musimy tutaj mieć cierpliwość. Nie może to być też taki ciężki, krótki ruch, bardzo, bardzo dokładny. Pokażę Wam, co się zadzieje, bo też się z tym spotykam, jak zaczynacie mocno pigmentować takie słupki jeden przy drugim i zaczynają robić się plamy. Nie o to nam chodzi, nie wiem, czy widać te plamy. Nie chodzi nam o to, żeby mocno zapigmentować i zaplamić, tylko przy pudrze chodzi o to, żeby lekko nałożyć warstwa na warstwę. Widzicie różnicę? Bardzo zachęcam Was do pigmentowania skórek, nawet codziennie, żeby wyrabiać sobie rękę, wyrabiać ten ruch lekkiej pigmentacji. A będą wychodziły Wam cudowne puderki, które tak bardzo kochamy.
Dziewczyny, może Wy macie jakieś spostrzeżenia, co chodzi o pudrowanie brwi, jakieś swoje doświadczenie. Podzielcie się po prostu z koleżankami. Możecie pisać w komentarzach pod filmem, możecie pisać na priv do mnie, chętnie wszystko to przedstawimy. Może akurat jakaś nasza początkująca koleżanka skorzysta z tego. I to już wszystko w tym odcinku. Zapraszam Was serdecznie do oglądania następnych odcinków Liera Academy Bez Tajemnic. Zapraszam do zadawania pytań, do dawania pomysłów na następne odcinki, co byście chciały zobaczyć, czego nie wiecie, może co Wam mogę podpowiedzieć. Zapraszam do współpracy. Dzięki. Pa!